Witam, z tej strony Ogrodnik, witajcie. Dzisiaj będę przycinał moją wierzbę płaczącą. Ten drugi przewodnik tutaj właśnie przytnę tutaj, bo nie może mieć dwóch, bo jak będzie większa, to ją rozerwie podczas wichur, więc ją przytnę. Tutaj trochę sobie sekatorem pomogę jeszcze te chudsze gałązki uciąć. No, więc to tak wygląda. No to widzimy się po cięciu w takim razie. I jak to będzie wyglądać. No dobra. Witam z powrotem, tym razem po cięciu już wierzby, przyciąłem ją, drugi przewodnik został ścięty. Posmarowałem oczywiście maścią ogrodniczą, jest ok. O. Tutaj przyciąłem, będzie jej lżej oczywiście od tych gałęzi, od tych konarów. Tam przyciąłem jeszcze. O. No ładnie, później na wiosnę to wybiję i będzie super. No, jakoś tam jest. No i super. Ekstra. Niech sobie rośnie. Chociaż tutaj bym może przyciął, ale dobra, już niech tak będzie. Bo bym ściął tutaj, ale niech będzie, tak będzie fajnie wyglądała ta wierzba. Dobra. No to zobaczymy, jak na wiosnę będzie. Więc jeśli wam się podobało, jeśli ładnie przyciąłem tą wierzbę, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. A, jeszcze takim sekatorem ciąłem i piłką elektryczną, no. I no i co? To by było na tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!